To moja żona, zawsze elegancka i pełna gracji. To moja córka. Myśli tylko o nauce. To mój syn. Przejmie rodzinną firmę. A to mój pupilek. Lubi mieć wszystko pod kontrolą. Rodzina. To dla nich żyjesz i codziennie się starasz. Dołącz do Polski Szczęśliwych Rodzin. Dzielmy się wiedzą, doświadczeniem i pomysłami, jak zadbać o przyszłość naszych rodzin i przyszłość rodzin naszych dzieci.